Dzień dobry, bardzo się cieszę, że oglądacie Państwo nasz filmik, który nagraliśmy podczas dostarczania ciągnika ZETOR Forterra sto dwadzieścia H S X do naszego klienta. Jeszcze panuje zimowa pogoda, śnieg jednak szybko się roztapia. Mam nadzieję, że jeszcze będzie zima w tym roku. W nagrywaniu filmiku pomagał pan Jarek Pląska, który może udzielić Państwu wszelkich informacji o oferowanych przez firmę Rolmech produktach. Numer telefonu do pana Jarka znajdziecie Państwo pod tym filmem. Teraz chciałabym powiedzieć kilka słów o tym ciągniku. Forterra to najmocniejsza seria ciągników ZETOR, które mogą stanowić dużą konkurencję dla maszyn sześciocylindrowych. Dzięki znakomitej wydajności, mocnemu silnikowi o wysokim momencie obrotowym, a przy tym niskim kosztom eksploatacyjnym i niskiemu zużyciu paliwa są jednymi z lepszych ciągników w swojej klasie. Koszty eksploatacji są niewysokie, koszt wymiany olejów i filtrów jest dużo niższy niż u konkurencji. Dodatkowo plusem jest to, że Forterry są proste w obsłudze i jeśli coś się zepsuje, można bez problemu naprawić. ZETOR Forterra H S X sto dwadzieścia ciągnik rolniczy wyposażony w najnowocześniejsze technologie. Warto zwrócić uwagę na silnik ZETOR zastosowany w ciągniku, który czyni z maszyny jedną z najoszczędniejszych na rynku. Pełna moc silnika ciągnika jest uzyskiwana bez względu na prędkość jazdy. Przestronna kabina ze wszystkimi udogodnieniami i prostą obsługą panelu pozwalają na wysoki komfort pracy. Mam nadzieję, że tych kilka informacji zainteresowało Państwa. Ten ciągnik pracował będzie na Podlasiu. Życzę nabywcy, żeby był zadowolony z tej maszyny przez długie lata. Ciągniki ZETOR po wielu latach eksploatacji łatwo odsprzedać. Zetory cieszą się dużą popularnością na rynku wtórnym. Osiągają bardzo wysokie ceny w obrocie wtórnym. Często odbieramy ciągniki od klientów, którzy decydują się na zakup nowych maszyn w rozliczeniu i nigdy nie mieliśmy problemu z odsprzedażą ciągników. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału i do oglądania innych filmów. Dziękuję za uwagę.